Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak Ci się podobał dzień?
No bardzo, bardzo. Nie no.
A co Ci się najbardziej podobało?
No najbardziej mi się podobało długi OS. I muszę powiedzieć, że to zrobiło wrażenie.
No zrobiło, bo 33 sekundy z następnym, czyli z Chrisem Meeke, 2 minuty z mistrzem świata. To robi to wrażenie rzeczywiście, robi wrażenie.
No tak, no musimy sobie odpowiedzieć tutaj jasno, że no Ogier byłby i cały zespół Volkswagena to byliby wariaci, gdyby się próbowali podłączać, bo moim zdaniem
No oczywiście, no mając w perspektywie wygranie rajdu, no to wiadomo było, że nie będą naciskać, co nie zmienia faktu.
jadą pod pełną kontrolą i tam to, że nie dostają splitów, nie dostawali, no to dostają pewnie teraz pilot ma telefon przed sobą i
Tak, oczywiście. No, też podobno nie można, tam jest to wszystko obostrzenie, ale na wszystko znajdzie się sposób, więc przypuszczam, że doskonale wiedzą, jakim tempem jadą i jakim tempem
no nie, no jadą, wiesz, no zwróć uwagę, co się wydarzyło na ostatnim OS-ie. Na splicie pierwszym 3 Volkswageny były w tym samym czasie.
w tym samym czasie.
No to
Także no, wiadomo, o co grają. Do wygrania jest rajd, do wygrania jest rajd z trzema Volkswagenami na czele, więc warto. No co nie zmienia faktu, że
i to jeszcze wygranie rajdu, w którym są 3 Volkswageny na czele i za kierownicą Citroena jedzie dziewięciokrotny mistrz świata, więc
tak, dziewięciokrotny mistrz świata, który miał tutaj z nimi wszystkimi porozstawiać ich po kątach, no co nie zmienia faktu, że wyniki Roberta i Maćka są bardziej niż imponujące. No, tak jak mówię, wygrać
no to jest chyba pierwszy czysty dzień przejechany.
plus do tego pierwszy czysty dzień, wygrany kolejny odcinek specjalny, dwa razy drugie miejsce, to naprawdę no, budzi to szacunek i budzi nadzieję na, no bo tak, do dziesiątki raczej się nie wbije, bo będzie trudno. Jeśli oczywiście wszyscy przejadą czysto,
Jeżeli tak wszyscy dojadą, to policzyłem, że on ma szansę być 11.
no ale zawsze istnieje szansa powalczenia, realna szansa w tej chwili powalczenia na Power Stage'u o punkty, więc kto wie,
No może będą pierwsze punkty, tak?
może będą pierwsze punkty. No. 4 odcinki specjalne wygrane to naprawdę jest bardzo, no szacunek, bo to przypomnijmy jeszcze po raz kolejny, prywatny samochód w prywatnych rękach, dobrze doinwestowany, wszystko, ale to nadal nie jest samochód fabryczny, nie ma tych wszystkich fabrycznych rozwiązań, plus na ostatnim odcinku przestał działać hamulec ręczny, więc wszystkie <laughs> nawroty, wszystkie ciasne partie, no raczej z problemami, a i tak wynik znakomity, więc
No ja tu tylko muszę powiedzieć, że to, co zresztą też zauważyłeś, że może wróciło szczęście <laughs> do Roberta, bo jak zobaczyłem wczorajsze, tam ktoś bardzo dobrze skomentował, odkleiło.
tak, no bo to ta pierwsza wizyta, ta pierwsza wizyta poza drogą z ogromnym szczęściem naprawdę, bo to rzadko spotykane, no ale to tak, ale jak to mówią, jak się grubo gra, to i czasem się wypada z drogi.
Ten Maciek to ma naprawdę zdrowie, to... Pozdrowienia dla Maćka, tak, tak. Tak, tak, nie, więc to...
Rafał Cebula dzwonił, powiedział, że są problemy
No tak. Rafał, pozdrawiamy, pozdrawiamy, tak.
szkoda, bo rzeczywiście Koci jechał znakomicie, ale
Nie no, ja w ogóle zadawałem dzisiaj Erykowi pytanie, kto to jest pan Koci, bo
jak Koci. W każdym razie no, ma problemy z półosią, uszkodzoną półoś, jedzie ten ostatni odcinek, no bo jak wiadomo dzisiaj nie ma systemu Rally 2, więc jeśli się nie ukończy etapu, to się nie pojedzie jutro do Monako.
no będzie miał dużą stratę, bo tam już na międzyczasach było widać, że
No ale to tam jeszcze jest tak, że jest szansa na punkty, może na podium w WRC 2, zobaczymy. No i na koniec informacja z Finlandii od świętego Mikołaja.
zimno, tam zimno, tak.
Michał Sołowow i Maciek Baran, 8. miejsce w rajdzie Arctic, najlepsza po raz kolejny, najlepsza zagraniczna załoga w tym rajdzie, więc
No ale oni już tam nie są prawie zagraniczni, bo ja już nie wiem, który oni tam już ich znają, tak.
no prawie nie są zagraniczni, ale nadal jeszcze paszporty mają zagraniczne, więc gratulujemy, czekamy na etap ostatni w Monte Carlo, zobaczymy, co się będzie działo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.